Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj jest ostatni odcinek zdrapkowy w tym roku i zakupiłam z tej okazji dwadzieścia zdrapek za dwa złote. No i jeden bonus taki krzyżówka za dziesięć złotych, w której już mam tutaj dziesięć złotych wygranych w tej krzyżówce, ale została nam jedna literka i jeszcze nie odsłoni-, nie odsłoniłam mnożnika, także to zrobimy na końcu. A tutaj kupiłam dwie szalonych, nawet cztery kupiłam, dwie laki różowych, dwie siódemki zielonych, dwie jeden rok wakacji, znowu dwa szalonych, dwadzieścia, szybkie pięćdziesiąt, siedem laki, dwie super wabank, dwie kopalnie diamentu i dwa czarnych konie. Także w sumie jest ich dwadzieścia i tutaj jest zdrapka za dziesięć złotych, w sumie jest za pięćdziesiąt złotych draping. No i zobaczymy, co nam wyjdzie. Takie zrobię sobie odcineczek na koniec roku i zaczniemy sobie drapać, żeby nie przedłużać. Mam nadzieję, że macie fajny nowy rok. Będzie szampańska zabawa. Tego Wam życzę. No i życzę oczywiście wszystkim zdrapowiczom wielkich wygranych w następnym roku, żeby były na odcinkach same fajne y, odcinki z plusem. I zobaczcie, i mam podkowę. To jest dobry znak. <laughs> A zobaczymy, co tutaj jest. Dwa złotych. Szukamy dalej. Parasolka. Tutaj jest kotylion, okulary i, i portfel. Także bardzo fajnie, bo już pierwsza zdrapeczka i już jest podkowa i to już mnie cieszy. Także bardzo fajnie, ale szukamy czegoś więcej. Dzisiaj sobie oświetlam nową lampą. No i widzę, że jednak takie światełko nam tutaj puszcza, no ale nic, będziemy próbować. No dobrze, ta jest pusta. Teraz kopalnia diamentów. Tutaj szukamy diamenty. Kolczyki, pierścień, plik, złoto, podkowa i naszyjnik. Nie ma nic. Worek, perła, plik, podkowa, cukierek i naszyjnik. No, z tych jest pusto. Teraz wabank. Wabank akurat bardzo mi się podoba. Nasza liczba czternaście, tak dwadzieścia, dwanaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć, piętnaście, dwadzieścia siedem, siedemnaście, trzydzieści, dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden, trzynaście, <laughs> oboki, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery. To jest przegrana, ale jeszcze mamy jedną szansę. Zobaczymy.
Nasza liczba to dwadzieścia jeden. O, mamy dolary. dwa złote. Fajnie. dwanaście, dwadzieścia jeden. O, dwa złote, super. dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, może jeszcze coś będzie. trzynaście, dwadzieścia cztery, jedenaście, piętnaście, dwadzieścia siedem, osiemnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia i czternaście. Więc tutaj mamy ee, cztery złote. Także bardzo fajnie. Teraz Lucky siedem. No, weźmiemy sobie bonus słoneczko. Tutaj mamy czternaście, osiemnaście, dwanaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa, piętnaście, jedenaście, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia trzy. Przegrana. Kolejna. Mamy podkowę, a jak jest podkowa, to mamy dziesięć złotych. Wow, moja druga podkowa. <laughs> Chyba jest bardzo szczęśliwe. To Lucky siedem, bardzo lubię ją. Fajna jest, także strasznie się cieszę. Zobaczymy, może jeszcze coś będzie. czternaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, jedenaście, dwanaście, szesnaście. Siódemka jest, a siódemka? Znajdź i wygraj przypisaną do niej kwotę. <gasps> Boże, dziesięć złotych. dziewiętnaście, trzynaście i dwadzieścia sześć. Mam dwadzieścia złotych na tym. Także bardzo się cieszę. Ojejku, jak się cieszę. Jeszcze nie miałam. L, L, L. Ojejku, jak się cieszę. Bardzo fajnie. Fajna zdrapeczka, naprawdę. Myślę, że jeszcze będzie na moim kanale. <laughs> Także się cieszę już bardzo. Więc nowy rok nadchodzi bardzo fajny. Co tu dużo mówić. Szybkie pięćdziesiąt. Ostatnio moja mama tutaj wygrała pięćdziesiąt złotych. No i oczywiście podarowała mi tę zdrapkę, więc mam co inwestować. No na razie tu nie widzę nic. No i nic nie ma. Jest przegrana. Tak, ale jeszcze mamy jedną. Sztabka złota. sto, pięćdziesiąt tysięcy, pięćset, sto złotych, cztery złotych, pięćset złotych, pięćdziesiąt tysięcy, dwa złotych i pięćdziesiąt złotych. No niestety szybkie pięćdziesiąt tym razem. Ten, ale niestety nie znalazłam w niebieskim kolorze, tylko w żółtym. No ale nic. Teraz tutaj szukamy tortu. Na razie nie ma. Jest szampańskie, fajerwerki, baloniki, ale tortu nie ma. Następna zdrapeczka.
Mamy tort. I mamy tutaj dwa złote. Super. Także się z-, nam zwróciła zdrapeczka jedna. No i jest to bardzo miłe. Także jest torcik. Teraz rok wakacji. Bardzo fajna. Cieszę się, <laughs> że jest wygrany. Więc naprawdę to jest pocieszne. osiemnaście, czternaście, jedenaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć i dwadzieścia dziewięć. Tutaj jest przegrane, chyba już więcej nic się tutaj nie drapie, bo rzadko drapię tą zdrapeczkę w ogóle, rzadko jakiekolwiek inne zdrapeczki <laughs> premiera i już, i już krzyżówki. Tak, dziewiętnaście, osiemnaście, trzynaście, dwanaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć i dwadzieścia jeden. No niestety przegrana. Teraz tutaj szukamy siódemkę. trzy, dziewięć, osiem, sześć, dwa, pięć i cztery. Nie ma nic. I teraz tutaj cztery, sześć, pięć, dwa, trzy, dziewięć i osiem. Dobrze. Teraz laki siedem, siedem. Szukamy. Tutaj chyba też bonus. Trzeba znaleźć słoneczko. dwadzieścia sześć i trzydzieści. dwadzieścia dziewięć obok, szesnaście, dwanaście, trzynaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa i dwadzieścia pięć obok. No i nic, przegrana. Jeszcze nam zostało trzy zdrapeczki. Tutaj mamy bon-, bonus kwiatek. dwanaście, osiemnaście, trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, trzynaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, jedenaście, dwadzieścia dwa i piętnaście. Też przegrana. No i teraz, y, dwie zdrapeczki jeszcze, szalone dwadzieścia. No bo jest dwa tysiące dwudziesty rok, dlatego zdrapeczki po dwa złote. Nie chciałam kupować po dwadzieścia, bo byłoby ich mało. Po jednej bym kupiła, bo są drogie. Więc sobie, żeby trochę podrapać, to kupiłam po dwa złote dwadzieścia. No i na razie tu nic nie ma, ale i tak jestem zadowolona. Tutaj worek, bank, samolot, prezent i kieliszki. No tu niestety nic. No dobrze. To mamy tutaj z tych dwójek, to mamy tak dwa złotych, dwadzieścia złotych, cztery złotych i dwa złotych. W sumie jest tutaj dwadzieścia osiem złotych. Z tego co nie my-, nie mylę się, tak dziesięć i dziesięć, dwadzieścia. Tutaj cztery i dwadzieścia osiem złotych. Także bardzo fajnie. To teraz hmm, krzyżóweczkę. Patrzymy tą ostatnią literkę. Zobaczymy, co w niej jest. Literka I. Tutaj mamy. Tutaj. Już nie pamiętam dokładnie, y, słów, ile jest, ale tutaj Emil. Tu jest Aloes. I to by było chyba na tyle.
Teraz tutaj jeszcze. Tutaj już mam trzy słowa. Osa, Abel, Abel i jeszcze było jedno słowo, tylko nie pamiętam gdzie. No, widzicie, nie pamiętam. Tutaj mamy słowo chemia, osa, Abel. I jeszcze miałam gdzieś, może mi się wydawało, Boże kochany, różnie to jest. Teraz tutaj mamy populacja, Alicja. Taka, e. No dobrze, ale... A, i oko. No to zobaczcie. To mamy tutaj cztery słowa. Osa, Abel, oko i chemia. Cztery słowa to jest dwadzieścia złotych. I teraz ym, mnożymy razy jeden. No dobrze, dwadzieścia złotych jest. Zobaczymy. O, o, o. Wydaje mi się, że to jest dwadzieścia złotych. No muszę Wam powiedzieć, że y, jestem bardzo zadowolona z tego drapingu. Bo tutaj mamy dwadzieścia złotych, tutaj mamy dwadzieścia osiem, co nam daje czterdzieści osiem złotych, a wydane na zdrapki pięćdziesiąt, więc jestem na minusie tylko dwa złote. I widzicie, dwójeczka, tak się uparłam na te dwójeczki, no i więc mam dwójeczkę na minusie, ale życzę Wam i sobie, żeby w następnym roku było bardzo dużo fajnych wygranych, <laughs> było bardzo dużo odcinków na plusie. No i niech się spełniają nasze marzenia, bo jak wygramy fajną kwotę, to możemy sobie pozwolić na wakacje, możemy też komuś pomóc, bo pomagając komuś trzeba mieć czym pomóc, to też jest bardzo ważne. No i yy, zapraszam Was yy, już w drugi dzień nowego roku na yy, rozdania na moim kanale. Będą też zdrapeczki, także zaczynać się rok będzie bardzo fajnie, bardzo miło, bardzo przyjemnie. Nie robię sobie żadnych postanowień takich, że będę deklarować, że robię te postanowienia, bo nigdy tego nie spełni się. Po prostu będę działać i tyle, a nie marzyć o działaniach i nic nie, nie robić w tym kierunku. Także takie mam postanowienia moje właśnie, <laughs> żeby działać, a nie gadać, że działam, czy będę działać. Także bardzo Wam dziękuję. Subskrybujcie mój kanał, oglądajcie reklamy, bo to też wspomaga mój kanał i mogę wtedy więcej. Chociaż jeszcze nic nie mogę, bo dopiero jestem początkująca, jeśli chodzi o reklamę i tak dalej, więc jeszcze nam daleka droga, żeby cokolwiek mieć z tego, ale no z czego trzeba zaczynać. Także fajnie to by było, bo zawsze to wspomoże mnie na jakieś fajne odcinki, rozdania, na rozwijania się. No i to by było na tyle. Także bardzo Wam dziękuję. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego w nowym roku. Zdrowia, szczęścia, miłości, dużo wygranych. Pozdrawiam Was serdecznie.